Siema, z tej strony Mikołaj. Dzisiaj będziemy grali, a raczej nie będziemy grali, tylko będzie taki jakby Q&A z tego, że wbiliśmy u mnie na kanale 16 łapek w górę, znaczy 16 subskrypcji, więc tak. Więc pierwsze pytanko jest takie, czy chciałeś, jaki był twój cel życiowy? Mój cel życiowy, żeby wbić chociaż 100 subów. No tak. Z tego co długie pamiętam, to było, czy w Brawl Stars starasz się zrobić całą aleję pucharkową, czy tylko do połowy. Znaczy do połowy to już się nie da, bo już mam 2000 po połowie. Bo mam 9100 dokładnie. No i tak, jak chcecie dołączyć, to dołączajcie do klanu Cytryny. Jestem pierwszy w klanie bodajże. No. Więc dzięki za oglądanie i eluwa.